Cześć, tutaj Asia. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co jest wyjątkowo ważne dla wszystkich osób, które poszukują zatrudnienia w Berlinie. Więc bez zbędnych wstępów, pierwszą rzeczą, którą powiem a propos tego, gdzie można znaleźć pracę w Berlinie, wiem, że to może niektórych zdziwić lub nawet zszokować, aczkolwiek tak. Urząd Pracy nie służy jedynie do wydawania zasiłków, można tam również znaleźć pracę. Shocking, nie? Tak, jeżeli chcemy, możemy się zawsze wybrać do Urzędu Pracy, jest taki budynek zawsze na każdej dzielnicy, więc to nie powinien być żaden problem. Tam wiszą ogłoszenia, można oczywiście również umówić się na termin z jakąś miłą panią i porozmawiać sobie na temat swoich kwalifikacji, co nas interesuje i tak dalej. Także to będzie nasz punkt pierwszy. Kolejna pozycja też niektórych może zdziwić, ponieważ słynny portal eBay głównie ludziom kojarzy się z kupnem i sprzedażą, a można również na nim znaleźć pracę. I jest to bardzo łatwe i szybkie i wygodne, ponieważ możemy sobie znaleźć pracę w naszej dzielnicy również. Możemy tam sobie wpisać, jaka praca nas interesuje, w jakim obrębie, na przykład, że 5, 10, 20 na przykład kilometrów od naszego miejsca zamieszkania, a także jaki chcemy mieć rodzaj umowy, czyli na przykład mini job albo Teilzeit lub Vollzeit. Chociaż podejrzewam, z tego co mi się kojarzy, że tam głównie są na Teilzeit i mini job oferty, ale zawsze warto sprawdzić. Poza tym bardzo pomocne, szczególnie dla osób, które nie znają języka lub znają go słabo, mogą się okazać wszystkie strony polskie, które są nastawione na szukanie pracy, czy właśnie ogólnie są o tematyce życia w Berlinie, przeznaczone dla Polonii. Takie strony jak My Polacy czy Polonia Berlin, ponieważ tam możemy również znaleźć wiele ofert i bardzo często są to oferty bez języka albo jedynie z komunikatywnym językiem. Jakie są minusy? Przede wszystkim takie, że prace często się tam powtarzają, głównie są to prace takie niewdzięczne, że tak powiem, dla ludzi, którzy bardzo chcą coś znaleźć, a jeszcze niekoniecznie wiedzą co, albo nie mają jakiegoś doświadczenia lub kwalifikacji, głównie jakieś pakowanie właśnie paczek, głównie opieka nad starszymi ludźmi. Ale na co tutaj jest bardzo ważne, żeby zwrócić uwagę, że na portalach tego typu także znajduje się sporo oszustów. I tutaj moja rada dla Was, jeżeli szukacie przez taki portal i nie znacie języka i się nie orientujecie w tym wszystkim i jedziecie prawie że w ciemno, albo już nawet tu jesteście, ale desperacko czegoś szukacie, bardzo ważne jest, żeby się dowiedzieć też, jakie stawki są normalne dla konkretnego zawodu. Jeżeli na przykład, i tutaj ja widziałam takie oferty naprawdę i na początku jeszcze te 3 lata ponad temu, jak widziałam takie oferty, myślałam, wow, fajnie, brzmi dobrze, można skorzystać, można wysłać CV, ale właśnie o to chodzi, że one nie zawsze wyglądają w rzeczywistości tak, jak jest to opisane. Przede wszystkim, jeżeli szukamy pracy, na przykład, nie wiem, w sprzątaniu, czy na magazynie, czy w jakiejkolwiek innej, zawsze warto na początek się zorientować, jakie są stawki minimalne dla takiej pracy.
Ponieważ to jest praktycznie niemożliwe, że powiedzmy szukamy pracy w sprzątaniu. Stawka minimalna na terenie Berlina, ponieważ stawki minimalne są różne w zależności od landu, to jest 9,80 brutto. Chyba. <laughs> Tak, jest 9,80 brutto. I jeżeli na przykład chcemy iść gdzieś sprzątać na przykład i tam nam oferują 15 euro brutto za godzinę, oferują nam do tego jeszcze mieszkanie i oferują nam dojazdy do Polski na przykład za darmo i jeszcze jakieś premie i bonusy, to się nie może udać, bo nawet osoby z doświadczeniem przy sprzątaniu nie zarabiają tak dużo. Chyba że oczywiście sprzątamy na Gewerbie albo jeżeli sprzątamy i mamy wyrobiony Ausbildung, ponieważ Niemcy uwielbiają robić Ausbildungi w każdym kierunku, czyli takie jakby wykształcenie zawodowe i jest również Ausbildung ze sprzątania. I wtedy ludzie faktycznie przy tym sprzątaniu zarabiają więcej, bo mają papier na profesjonalnego sprzątacza na przykład. Ale no w normalnych warunkach nie. I jeżeli widzimy ogłoszenie, gdzie nam proponują na przykład, nie wiem, no, paręnaście euro na godzinę i wyżywienie, i mieszkanie, i dojazdy, to jest po prostu nierealne. Jeśli jeszcze do tego wyślemy na przykład swoje CV, a w zamian dostajemy jakąś ankietę do wypełnienia, nie, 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 nigdy, absolutnie nie. I tak samo jeżeli widzimy, że w ogłoszeniu jest polski numer, albo angielski numer, albo w ogóle jeszcze jakiś inny zagraniczny numer, ale nie niemiecki, również nie piszemy, nie dzwonimy, nie warto. To już z góry wiadomo, że to się nie może udać. Tak samo jeżeli chodzi o adresy e-mailowe, również warto jest sprawdzać i zwracać na to uwagę, czy adres e-mailowy jest właśnie niemiecki, czy polski, czy jeszcze jakiś inny, ponieważ to już może nam dużo powiedzieć o tym naszym, powiedzmy, niby przyszłym pracodawcy. Ale nie tylko serwisy, które są specjalnie stworzone do tego, żeby pomagać ludziom znaleźć pracę, mogą nam pomóc w takiej sytuacji, a także na przykład znany portal społecznościowy, jakim jest Facebook. Oczywiście większość, a jak nie wszyscy, mamy tam swoje konta i to jest też bardzo proste, ponieważ jest cała, cała, cała masa różnych grup polskich w Berlinie. Polacy w Berlinie, Polacy w Berlinie jakieś nowe, albo jakaś pomoc dla Polaków w Berlinie, albo jakiś Arbeit in Berlin, albo jakieś tam jeszcze inne, inne. Także jest tego cała masa. Też można się tam odezwać, jeżeli czegoś potrzebujemy. Oczywiście też trzeba być uważnym i ostrożnym, ponieważ niestety Polonia berlińska, jak Polonia prawie wszędzie na świecie, niestety bardzo często też oszukuje ludzi i trzeba być bardzo, bardzo ostrożnym. Ale tak to też może się udać. Można znaleźć też dzięki temu pracę, czy pokój wynająć, czy jakieś tam porady zasięgnąć, więc też warto mimo wszystko mieć te grupy gdzieś tam polubione i od czasu do czasu zajrzeć. Jeżeli jednak na przykład znacie chociażby angielski, już nie mówię o niemieckim, ale chociażby nawet angielski, to nie musicie się także ograniczać jedynie do polskich grup. Są także angielskie strony, które pomagają znaleźć pracę, na których możemy sobie znaleźć za darmo meble, ubrania, właściwie <laughs> bilety i różne inne rzeczy, albo możemy kupić je za nieduże pieniądze i to też jest bardzo warte polecenia. Strony jak Free Your Stuff i Sell Your Stuff. Na jednej dostajemy rzeczy za darmo lub oferujemy oczywiście innym, na drugiej kupujemy za Nieduże na ogół pieniądze, bo oczywiście są to rzeczy używane. Ale niektórzy faktycznie na tych stronach także się pytają na przykład o pracę, czy o mieszkanie, czy o jakąś pomoc urzędową. I na ogół są tam bardzo mili ludzie z całego świata i też można dzięki temu coś sobie załatwić, też warto to monitorować i od czasu do czasu się tam odezwać. Jest także taka grupa jak English Speaking Jobs in Berlin i to też wygląda fajnie i tam również można się ogłaszać i też można znaleźć pracę dzięki temu. Są także takie grupy oczywiście też po niemiecku, wystarczy poszukać, wystarczy w wyszukiwarce na Facebooku wpisać tam job albo Arbeit i szukać, szukać, szukać do skutku, bo naprawdę nie zaszkodzi mieć jedną, dwie, trzy grupy więcej, jeżeli może nam to w jakikolwiek sposób pomóc. Kolejną opcją na znalezienie szybko pracy są także agencje pracy tymczasowej. Są one także często pomocne, jednak musimy się z tym liczyć, że w takich pracach też no, nie dostaniemy jakiejś lepszej pracy na ogół, tylko najczęściej właśnie do fabryk, do pakowania, do sprzątania, do sprzedaży i tak dalej. W niektórych tych agencjach również pracują Polacy, także to jest duże ułatwienie dla osób, które nie znają języka, jak bodajże agencja Prima Job na Spandale i możemy się tam też wtedy porozumieć po polsku i jakoś tam przynajmniej na początek się zaczepić w jakiejkolwiek pracy, żeby później było już nam łatwiej. Co jest ważne, ze wszystkimi agencjami, ze wszystkimi osobami, które twierdzą, że nam załatwią pracę lub odsprzedadzą pracę, co dla mnie jest bardzo dziwne, ale tak, są osoby, które się oferują, że chcą sprzedać swoją pracę. Zamiast oddać czy zwolnić stanowisko, na zasadzie nie, ja już się zwalniam tego, ale odsprzedam Ci swoją pracę za 200 euro. Dla mnie to jest bardzo niefajne, ale no nie będę ludziom do sumień wchodzić. Mniejsza z tym. Co się tyczy jednak agencji pracy, bardzo ważne jest to, żeby nie płacić nigdy z góry. Ponieważ my nie płacimy takiej agencji nigdy z góry, taka agencja otrzymuje oczywiście od nas wynagrodzenie, ale jest to wynagrodzenie odciągnięte już jakby od naszej zapłaty. Jest to wszystko bazuje na tym kontrakcie jakby między tą agencją pracy a naszym pracodawcą i ona jest łącznikiem. I my nie uczestniczymy w tym właściwie w ogóle. Więc jeżeli jakakolwiek agencja pracy, czy jakikolwiek człowiek mówi Ci, załatwię Ci pracę, ale zapłać, albo już tutaj podpisanie umowy w piątek, ale dzisiaj musisz mi zapłacić na przykład, to na 99,99% jest to oszust, złodziej i nie warto, chyba że lubicie oddawać pieniądze od tak wszystkim, to ja chętnie przyjmę. Poza tym oczywiście standardowo warto jest zawsze przejść się po mieście, popatrzeć po witrynach, bardzo często można też znaleźć w różnych kawiarniach, restauracjach i innych miejscach, że ludzie potrzebują pracownika. Rozwiązanie bardzo proste, oczywiście najlepiej w miejscach takich, gdzie jest duże skupisko takich miejsc, czy pojechać do centrum na przykład, bo jeżeli nie znamy dobrze niemieckiego, to też, przynajmniej jeżeli znamy angielski, to też już jest łatwiej, bo w centrum oczywiście bardziej potrzebują tych ludzi, którzy mówią po angielsku, więc jest to także jakieś rozwiązanie.
Jeżeli jednak interesuje nas na przykład praca w jakimś sklepie, w jakiejś sieciówce, to jest sprawa jeszcze prostsza, ponieważ nie musimy nawet wchodzić do sklepu, tylko najczęściej takie sklepy mają całą ofertę w internecie. Jeżeli chcemy złożyć swoje CV, wystarczy wysłać je drogą internetową. W sklepach nawet nie przyjmują żadnych papierów, żadnych CV i tak dalej, więc wystarczy po prostu wejść na przykład na stronę danego centrum handlowego i tam sprawdzić ogólnie wszystkie sklepy, gdzie poszukują pracownika, a na ogół jest tego naprawdę dużo. I takie 10-15 ofert czy coś, wszędzie można oczywiście wysłać swoje papiery, tylko trzeba liczyć się z tym, że w wielu miejscach będziemy bardzo długo czekać na odpowiedź, nawet 2, 3, 4 miesiące i na ogół później dostaniemy odpowiedź po 4 <laughs> miesiącach, że dziękujemy bardzo za papiery, ale nie, nie chcemy pani. Więc no, to na ogół trwa. Oczywiście w gastronomii jest na ogół dużo szybciej, ponieważ tam potrzebują pracowników jeszcze bardziej, bo nikt tam nie chce pracować. Są oczywiście jeszcze takie strony typu LinkedIn, gdzie możemy wrzucić swoje CV i możemy również szukać pracy, ale również pracodawcy mogą znaleźć nas. To też jest wygodnym rozwiązaniem, ale to już do takich pracy innych raczej niż sprzedaż, czy sprzątanie, czy coś. Bardziej już jak chcemy, szukamy czy pracy biurowej, czy jakiejkolwiek innej, no to tam również zawsze dobrze mieć swój profil. Nic to nas nie kosztuje, a nuż gdzieś coś się załapie. Ofert jest także sporo. Także dla ludzi, którzy mówią po polsku, dla ludzi, którzy mówią po angielsku, po niemiecku. Oczywiście im więcej umiecie, tym zawsze jest łatwiej. I to by chyba w sumie było na tyle. Więc jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zapraszam do lajkowania, do rozsyłania mojego filmu, a nuż komuś się jeszcze przyda. Jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły lub o czymś zapomniałam powiedzieć, gdzie jeszcze można fajnie sobie poszukać pracy w Berlinie, oczywiście zapraszam do komentowania. No i jak zawsze życzę wszystkiego co najlepsze. Pa!